No hej maluszku, jak się czujesz? Wszystko dobrze? Nie trzeba ci pomocy? No, słodki dzieciaczek. Witajcie w pierwszym w tym roku skoku w miasto. Bo myślę, że kiedyś z tego maluszka wyrośnie wielkie, piękne drzewo, takie jak te obok. Zresztą nie tylko z niego, spójrzcie, jest ich tutaj cała, cała masa. E, nie przyszliśmy tutaj to, żeby opowiadać o szkółce leśnej, e, ale to piękny symbol dzieci, które dorastają i które potrzebują naszej pomocy. Tak jak naszej pomocy potrzebują dzieciaki chorujące, między innymi na choroby, na nowotwory, którym pomaga oczywiście od lat Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, bo do tego zmierzam. WOŚP, dwudziesta trzecia edycja już w najbliższą niedzielę, jedenastego stycznia. Jak mówi Jurek Owsiak, będzie się działo także w Otwocku i w naszych tutaj stronach okolicznych. Główną sceną jest Powiatowy Młodzieżowy Dom Kultury. Tam już od czternastej występy dzieciaków, młodzieży, będą tancerze, będą akrobaci, będą szkoły walki, będą zespoły muzyczne. Program bardzo bogaty, całe popołudnie aż do osiemnastej. Od piętnastej przyjmują także specjaliści, yy, możemy liczyć na porady prawne, na pomoc lekarzy, yy, u których chcielibyśmy zasięgnąć jakiejś opinii. Będzie jak zwykle w szkole podstawowej numer dwanaście punkt poboru krwi. Od godziny szesnastej zapraszamy na koncerty plenerowe, także oczywiście w M D K u, na boisku. Tam wśród gwiazd od osiemnastej trzydzieści Magda Fem, następnie Magda Tul, o dwudziestej Światełko do nieba i jako gwiazda wieczoru zespół Power Play. Muzyka taneczna, może nawet disco polowa. Kontrowersyjna to decyzja, tak jak przed rokiem, ale przed rokiem właśnie przekonaliśmy się, że ludzie na tym po prostu dobrze się bawią, więc należy im to dać. Rozumiem organizatorów. W tym roku wyjątkowo dodatkowa scena powstaje także w zespole szkół ekonomiczno-gastronomicznych, czyli w popularnym Ekonomiku, gdzie program rusza o godzinie dwunastej. Będzie naprawdę bardzo bogaty, już nie sposób tutaj wszystko wymienić. Niezależne sceny powstają też w Wiązownie, swoją ofertę ma Celestynów, Józefów, Integracyjne Centrum Sportów i Rekreacji. Krótko mówiąc, będzie się działo dużo. Wszystko znajdziecie na stronie, którą prezentujemy tutaj, facebookowej, WOŚP Otwock, na plakatach. Bądźcie z nami w niedzielę jedenastego stycznia. Będzie się działo! Kojarzycie może film Kobiety na skraju załamania nerwowego? Bardzo dobry, polecam. I szczyptę tego klimatu, z którego słynie hiszpańskie kino Pedro Almodovara, znajdziemy w spektaklu Zabójcza gra, który przygotował dla nas Krzysztof Czakajewski z Teatru Jaracza. To historia czterech kobiet żyjących ze sobą, ale jakby obok siebie. Najmłodsza Julka, osiemnastolatka, szalona, postrzelona, ale jednak widząca życie w dość szarych barwach. Jej matka, która przeżywa zdrady męża, popijając wino, i zażywając Prozac. Do tego jeszcze szalona babcia, uwielbiająca totolotka, jej przyjaciółka, komentująca rzeczywistość niczym jakiś grecki jednoosobowy chór. To wszystko pokręcone, dość dramatyczne, ale tak jak to u Almodovara, podlane szczyptą ironii, sarkazmu, jest to po prostu momentami zabawne, chociaż czasami ten śmiech więźnie nam w gardle. Spektakl odbędzie się w najbliższy piątek w klubie Smok, dziewiątego stycznia, godzina dwudziesta, bilety dziesięć i piętnaście złotych. Naprawdę warto. Mirosław Golędzinowski to grafik, malarz, ale także scenograf, plakacista. Jego prace zebrane pod wspólnym tytułem Retrospektywa oglądać można od piątku w Józefowskim Moku. Tworzy troszkę w stylu Wojciecha Siudmaka, przestrzennie. Są to prace nieco abstrakcyjne, bawiące się formą, kolorami, bardzo interesujące. Myślę, że warto się z pracami pana Golędzinowskiego zapoznać. Już w najbliższy piątek, początek godzina osiemnasta w Józefowskim Moku. Wstęp wolny. O sole mio! O Jezu, śpiewaka ze mnie nie będzie, proszę Państwa. Niestety, no Eros Ramazzotti to ja nie jestem. Ale przyjeżdża do nas niedługo Matteo Mazzucco, włoski przystojniak, który, myślę, e, spodoba się wielu paniom uwielbiających włoskich wokalistów, który wykonywać będzie włoskie przeboje, między innymi wspomniane o Sole Mio, ale także z repertuaru Erosa Ramazzottiego i jeszcze kilku innych włoskich przystojniaczków. Przyjeżdża do nas w najbliższą sobotę do Józefowskiego Moku o godzinie osiemnastej. Wstęp wolny, także każdy, kto lubi włoską muzykę, polecamy zwłaszcza paniom, może się tam wybrać. O, nasi tu byli. Ach, Soplica Malinowa. Dobrze, to jasno wskazuje, że do Soplicowa to w tamtą stronę. Ach, Soplicowo, piękna dzielnica, mająca być dzielnicą ogrodem, tak była projektowana przed wojną. Ma swoje tajemnice, ma swoje ciekawostki, wie o nich prawie wszystko Paweł Ajdacki i chętnie się tą wiedzą podzieli. Wszystkich, którzy chcą poznać tajemnicę Soplicowa, nie wiem, czy Soplica będzie serwowana, ale to nieważne, polecamy spotkanie w niedzielę. Trochę chłodno, ale mimo wszystko ja się cieszę, że spadł śnieżek, wreszcie jest przyjemna atmosfera. Zresztą co to za zima, słuchajcie, no to nie to co w Rosji, tam gdzie są te słynne białe niedźwiedzie, no tam to z zimna można zwariować. Ja nie wiem, być może ten los spotkał właśnie bohaterkę spektaklu Wariatka, który odbędzie się już w najbliższą niedzielę w Józefowskim Moku. Znakomita obsada, Edyta Olszówka i Lesław Żurek w spektaklu Nadieżdy Pituszkinej. Jak to w rosyjskich dramatach często bywa, równie często się tam śmiejemy, jak i czasami łzy płyną nam wielkimi kroplami z oczu, a żal wciska nas w fotel. Tak samo będzie właśnie w tym spektaklu, będzie czas na śmiech, czas na wzruszenia. Myślę, że znakomita obsada nam to zapewni. Bilety czterdzieści złotych, początek godzina osiemnasta, niedziela w Józefowie.
No i czas na kilka propozycji dla maluchów, takich jak wy, słodkie sosenki. Ehm, baśniogranie. Słuchajcie, ostatnio coraz częstsza sprawa, w Józefowie też, yy, przepraszam, w Otwocku cała impreza się odbywała, czyli opowiadanie baśni, po prostu, nie filmy, nie jakieś nowoczesne multimedialne projekty, tylko zwykłe opowiadanie baśni, słowo, dźwięk, muzyka i to wszystko tworzy wspaniały klimat. Przekonamy się o tym o godzinie jedenastej w Józefowie. Bardzo ciekawa impreza, yy, wyjątkowi goście oraz spotkanie z etnicznymi instrumentami. Myślę, że wszystkie dzieciaki to bardzo zainteresuje. Polecamy. Bilety pięć złotych maluchy, opiekunowie dziesięć złotych. To wszystko o jedenastej, a już o godzinie dziesiątej tuż obok w Hydroforni gościnne spotkanie Nadwiślańskiego Uniwersytetu Dziecięcego, które tym razem przedstawi temat uszy zamiast oczu. Być może się domyślacie, jego bohaterami będą nietoperze i ich niezwykła sztuka echolokacji. To wszystko o godzinie dziesiątej. Cały czas mamy atmosferę nieco świąteczną. Kto szuka takowej, może ją znaleźć w Karczewie. W najbliższą sobotę o godzinie piętnastej odbędzie się finał piątego konkursu Kolęd i Pastorałek. Dzieci i młodzież będą wykonywali piosenki, poznamy laureatów, zwycięzców, wręczenie nagród. Myślę, że to urocza imprezka w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Karczewie o piętnastej. Z kolei w tak zwanym Dużym Kościele imienia Świętego Wincentego a Paulo w Otwocku w niedzielę o godzinie jedenastej poznamy zwycięzców tegorocznego konkursu Szopek Bożonarodzeniowych organizowanego corocznie przez Otwockie Centrum Kultury. Wystawa trwała tam blisko miesiąc, wszyscy mogliśmy te szopki podziwiać. Teraz poznamy zwycięzców. I propozycja na koniec to projekt, e, który rozgrywa się w Wawerskiej Strefie Kultury, zatytułowany Portret Zwierza. E, zaprasza studio Bitam Butam. E, na czym polega cała idea? Chodzi o robienie pięknych, wspaniałych zdjęć naszym czworonożnym pupilom, pieskom, kotkom, kto co tam lubi. Wawerskie Centrum Kultury zaprasza na kilka takich sesji. Najbliższa odbędzie się już w najbliższą sobotę, dziesiątego stycznia w godzinach czternasta siedemnasta. Wszystko to jest absolutnie za darmo. Można się zgłaszać na podany tu niżej mail. Jeśli się okaże, że miejsc już nie ma albo inne terminy nam pasują, spokojnie. Okazji będzie wiele. Projekt jest długofalowy, potrwa około dwunastu miesięcy. Jego finałem będzie wystawa oraz bardzo ciekawy album, także myślę, że warto skorzystać i wziąć w tym udział. Na dzisiaj to wszystko. Słuchajcie, uciekam. Mam nadzieję, że zobaczymy się na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pa, pa!